Czy wy słyszeliście, że Selena Gomez wydała swoje własne Oreo? Nie nastawiałam się, że kiedykolwiek wejdę w jego posiadanie. A o teście to mogłam tylko pomarzyć. Ale wczoraj wchodzę do Deals, a tam to! Oreo Seleny Gomez leży sobie normalnie na półce. Testujemy! To są dla mnie większe emocje niż Crumbl Cookies. Ale to pachnie od razu, bo to są w ogóle Oreo o smaku cynamonowym. Niby zwykłe Oreo, a z tyłu mają jakieś śmieszne rysunki. Fajne. Ciało jest takie brązowe, a nie czarne. Cynamonowe Oreo! A! Trzy, dwa, jeden. Mm. Ej, ale to jest pyszne. Czuć, że na rynek amerykański, bo jest strasznie słodkie. Ale to smakuje jak zupa mleczna z cynamonem. Pycha. No ale żeby test był rzetelny, trzeba spróbować z mlekiem. Jak na sucho to było takie dobre, to to będzie kosmos. Ciach. Kożuch na mleku, fu! Trochę przesadziłam z tym podgrzaniem. Próba numer dwa. Ciach. Mm, w mleku to smakuje jak cynamonka. To jest przepyszne. Miałam przygotowane na śniadanie serek wiejski, ale chyba jednak zjem to.